No siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Projekt RPG. Dzisiaj planowałem zrobić tuning mechaniczny, bo jak widać mam aż 104 tysiące. Nie wiem, jak udało mi się to uzbierać. Aczkolwiek, jak piszemy sobie komendę tunerzy, no to niestety mamy tylko wizualnego. No a że teraz mam dobre warunki do nagrywania i nikt nie będzie mi przeszkadzał i teraz mi odpowiada, no to chciałbym jednak nagrać, a wizualny też byłby odcinek, więc po prostu sobie zamienimy kolejność i teraz zrobimy sobie tuning wizualny. Jak można zauważyć, stoję pod domkiem. Jakim domkiem? Moim domkiem. W końcu udało mi się kupić domek, tak jak chciałem. Najpierw kupiłem tutaj, a chwilę później zwolnił się tutaj. No i ten jest lepszy, a dalej domków nie ma, także generalnie bardzo fajnie, że mi się udało. No i tutaj można zobaczyć kolekcję moich samochodów. Tu jest ten Stallion GTT, ładnie porobiony, no brakuje tych szyb, więc no tylko szyb brakuje i będzie gitara. Tutaj no jest wszyściutko, miodzio, elegancko, uwielbiam ten samochód, dlatego zasługuję tutaj na taką wystawę, że tak powiem, że sobie dużo miejsca zajmuje. No i mamy tego Eurosa, którego właśnie teraz będziemy robić. Chciałbym tylko przypomnieć o statystykach, jak wyglądają subskrypcje na moim kanale, bo wygląda to marnie. Macie tutaj gdzieś na ekranie, więc bardzo proszę, jeśli ktoś tutaj jest, już to ogląda, to niech zostawi coś po sobie, może być nawet like, czy tam, nie wiem, komentarz chociażby i będzie elegancko. Kolejną rzeczą jest to, że dowiedziałem się co do VMAXa, że w moim przypadku zwiększa się o 1 VMAX, więc nie będzie jeździł 170, jeśli chodzi o paliwo, ale wiadomo, że będzie jeździł o wiele więcej, bo go ulepszymy. Dobra, na początek, tam już sobie umówiłem tunera, żeby nie wyszedł, ale na początek sobie zrobimy tutaj, zobaczymy, jak kolory i to wszystko pasuje. Myślę właśnie nad czerwonym i właśnie popatrzymy, jak tu felgi, czy będzie trzeba wymieniać, czy nie. Jedna propozycja to jest wszystko białe, jeśli chodzi o felgi. Tak to wygląda. No niestety tutaj ten biały to jest taki srebrny na tym serwerze, ogólnie tak w GTA jest zapewne. Drugą propozycją jest to, żeby zrobić takie złote felgi, tylko to trzeba jeszcze jakoś w miarę potrafić zrobić, a to nie jest takie proste. Dobra, myślę, że coś takiego. No te felgi tutaj chyba nie pasują, ale myślę, że te kolorki będą się zgrywały, dlatego sobie to już pofarbujemy i pojedziemy po prostu wymienić felgi. Tak myślę, że zrobimy. Tylko jeszcze tutaj kolorek auta dałbym ciemniejszy.
Dobra, może coś takiego. Zatwierdź zmiany. I generalnie oprócz tych subskrypcji chciałbym przypomnieć, że możecie dawać mi jakieś dolarki na serwerze, więc jeśli chcecie, żeby filmy były tutaj dla mnie prostsze do wykonania, żebym szybciej je wrzucał i też ciekawsze jakieś tutaj projekty, to możecie wysłać jakieś dolarki, zawsze to będzie dla mnie pomoc, bo jednak te 100 koła to jest bardzo dużo zbierania. No i dobra, tutaj się maluje, teraz pojedziemy zmienić felgi, no i tam jeszcze może jakieś, nie wiem, wydechy, zderzaki, zobaczymy, co będzie można zrobić, to zrobimy. Później jeszcze zastanowimy się nad jakimś bodykitem, bo wiem, że są chyba dwa bodykity, ale muszę pozbierać wtedy trochę jeszcze levela rajdowca. No i dobra, jedziemy już do tunera, tak to wygląda. No te felgi myślę nad szprychami. Zobaczymy jeszcze, najwyżej to jakoś pomalujemy inaczej, może jakieś inne felgi niż szprychy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i zaraz się dowiemy. Też udało mi się ulepszyć już pracę kuriera na maksymalny level. Zwiększyło to o 5% zarobek. Nie dało to żadnego innego levela, bo bankowiec jest już najwyższy. Także też mega fajnie, więc jak widzicie, dużo się dzieje. Jest domek, jest robota już na maksa, samochodzik tutaj robimy, kaska jest. Ale czego nie ma? Subskrypcji, tak, widzę cię. No dawaj tą subskrypcję, walnij dzwona i będzie od razu dzień lepszy. Dobra, już prawie jesteśmy na miejscu, zobaczymy, co z tej bestii wyjdzie. Swoją drogą trochę zwiększyłem ustawienia OBS-a i wgrałem tutaj parę efektów, że na przykład światła są lepsze do MTA, więc no, mam nadzieję, że będzie to u was fajnie wyglądało. Dobra, napisałem do niego, że już jestem i zobaczymy, co tu się będzie działo. O, już chyba jest za nami. Nie, jednak tutaj jest, na motorku. Dobra, może zaraz się dowiemy, co tutaj można zrobić. Dobra, fele zaraz będziemy mieli. Ej, ziomek. Dobra, patrzymy. No, to nie są szprychy. Dobra, powiedziałem mu dokładniej, bo tutaj chyba nie wie, o co mi chodzi. A zobaczyłem na tablicy. No, nie wygląda to dobrze. Dobra, spróbujemy inne, bo szprychy jednak tutaj nie bardzo. No te też tak średnio. Coś tutaj innego musimy spróbować. Co tu mamy, co tu mamy, co tu mamy takiego? Spróbujemy Rimshine. Dobra. Kurde, tak średnio, średnio siedzi. Kurde, może pan coś zaproponuje, bo nie siedzi. Zobaczymy, co tu tam da dla nas. Kuter, zobacz.
No dobra, jednak tutaj słaba propozycja. A patrzę na te felgi, co tutaj można wsadzić. Classic nie. Kuter właśnie teraz mi dał. Dolar nie. Growth nie. Import. Mega było. Offroad nie. Shadowki może. Shadowki spróbujemy. Dobra, odrzuć. Shadow. Shadow poproszę. Najwyżej te zostawimy, bo niby też nie są najgorsze. Zobacz podgląd. Cholera jasna. Import. No słabo coś tu te felgi, nie wiem, są za bardzo wklęsłe jakoś. Nie wiem. Spróbujemy te, jak nie, to zostawię te, co mam. I ostatnie ahaby. No zobaczymy, jak nie ahaby, to poddaję się. No może nawet siedzi. No nie. No nie wiem, na razie zostawię to w spokoju. To może jakiś spoiler. Spróbujemy spoilerki, bo tutaj fele to <laughs> ciężko, no nie wiem, coś nie siada. Kurde, no tak kiczowato, kiczowato. Najlepiej coś w kolorze karoserii. Odrzuć. 12 tysięcy
Ej, poczekaj, kolego, nie pojebało ci się w głowie?
to kosztuje taki spoilerek. Ja pierdzielę. Dobra, zobacz podgląd. No tak, kurde. Mech. Następny. Kurde, strasznie źle się czuję, jak przyjeżdżam do tunera, bo wiecie, czuję się taki, kurde, nie wiem. Czekajcie. No ten nie jest najgorszy niby, więc pomyślimy, pomyślimy. Spoiler 1162. 1162, pomyślimy. Następny. Kurde, ten też jest spoko nawet. No, trochę denerwuje mnie te załamanie na środku, ale ma coś w sobie, ma coś w sobie. Dobra, i to jest jaki spoiler? 1147 też spoko. Spoko. Następny, kurde, nie umiem pisać. Strasznie czuję się taki wybredny u tunera, nie? Taki niezdecydowany, taki wybredny i to nie lubię tego uczucia. No bo kurde, jednak wiecie, fajnie sobie zrobić dobrze tą furkę, nie?
Następny. Zobacz. No taki nawet git, ale tamte chyba były lepsze. Następny. Okej, a można jakiś wydech albo zderzaki, czy tylko fele i spoiler. Kurde, to pan pokaże 162 i 147 i coś wybierzemy. No i jeszcze nie mam. Dobra, no zobaczymy, no zobacz podgląd. To jest ten załamany. Okej, no nawet siedzi, nawet siedzi. A ten drugi? A ten drugi? Trochę wiem, że słabo piszę, ale no trudno się mówi. Połamane palce. Szczerze mówiąc, to proszę ten pierwszy. Zobacz. Dobra, git. Dzięki. Dobra, mamy zrobiony. No już jakoś wygląda, tylko te fele, nie wiem, czy nie przemalować na całe białe, ale już jakoś to wygląda. Kurde, jednak będzie potrzebne mi te body, bo póki co to widzicie, marnie wygląda ten tuning. Brakuje mi tych opcji tuningu, żebym mógł, wiecie, sobie jakieś zderzaczki tutaj, nie wiem, wydech. Brakuje tego. No ale to zależy od aut i niestety tak to wygląda. Będę musiał sobie powbijać level rajdowca i po prostu zobaczymy się jeszcze raz na odcinku, kiedy będę go montował. Ale zanim to jeszcze będzie tuning mechaniczny, także czekajcie, bo to myślę najciekawsze. Zobaczymy, ile wtedy ten Eurosik osiągnie. No ja pierdzielę, dziura jakaś ty. <laughs> Widzieliście to? Dobra, git. Już się nie denerwuję. Grzeczna dziura. No i dobra, no i próbujemy teraz te felgi jakoś pomalować i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chciałbym tylko przypomnieć o tym, że można mnie zdonatować oraz o subskrypcjach, które wyglądają marnie. Kurde, nie podoba mi się to, że ten rant jest bielszy niż to, ale to generalnie samo tak jak gdyby się robi. Taki tu jest kolor w GTA i nic z tym nie zrobisz. Ty, a spróbuję czarne, ale czarne to tak średnio.
No czarne to tak średnio, kurde, nie podobają mi się. Zrobimy kolor felg w odcieniu samochodu. No mniej więcej i zrobimy ranty białe. No nie bardzo. No dobra, to chyba trzaśniemy sobie takie białe, później po prostu zwiększymy, tylko to też 23 tysiące kosztuje, głupota totalna. Ale sobie zwiększymy te fele i to będzie jakoś wyglądało, się też obniży, później będą szyby i tak dalej, i tak dalej, więc będzie dobrze. Ewentualnie później jeszcze się zmieni te fele, jak już jakieś znajdę, albo nie wiem, coś tam się zrobi. W każdym bądź razie jest już jakaś zmiana i jest gitara. Jednak kurde, będzie potrzebny ten body, więc niedługo biorę się za wbijanie tego levela rajdowca. Kurde, dalej nie ma mechanicznego, szkoda. No ale trudno, będzie z tego odcinek, więc co tu mogę dużo powiedzieć. Ten odcinek może nie był najciekawszy, dużo się też nie zmieniło, jednak będę musiał zrobić tego body kita, więc czekajcie na to również. Do tego to są znowu duże koszta, bo taki body kosztuje też ze 100 albo nawet ponad tysięcy, a najpierw muszę zrobić jeszcze mechaniczny, czyli ECU Turbo na maksa oraz jakiś zestawik wyścigowy. No ale trudno, jakoś to może dam radę. Jeśli chcecie mi w tym pomóc, no to tak jak mówię, można mnie wesprzeć dolarkami. Jeśli by nie było mnie na serwerze, to można w banku, z tego co słyszałem, zrobić przelew na gracza online, znaczy offline, przepraszam. No i co? No chyba się pożegnamy. Nagrodę tutaj dzienną mam odebraną. No i co? Czekajcie na następne odcinki, lepsze odcinki i trzymajcie się, cześć!